No i teraz może na sam koniec takie małe, krótkie podsumowanie tego urządzenia i powiem Wam, co o tym myślę. Według mnie, porównując to oczywiście do OBD11, jest to... Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jakiś czas temu, jak testowaliśmy sobie OBD11, mówiłem Wam, że widziałem kilka urządzeń podobnych i że prawdopodobnie coś kupię do sprawdzenia, żebyśmy mogli sobie porównać. I kupiłem coś takiego. W sumie to nie wiem, jak to działa i co będziemy mogli tym zrobić. Kupiłem po prostu tak na próbę, na chybił trafił, jak to się mówi. Koszt takiego urządzenia to jest tam około 100 chyba 50 zł. No ale po zabawie z OBD11 właśnie wydaje mi się, że dobrym pomysłem będzie coś takiego jeszcze dla porównania przetestować. No i tutaj też Wam powiem, że jeszcze jedno tego typu urządzenie wkrótce będzie, no ale zajmijmy się może na sam początek tym. Po rozpakowaniu mamy tutaj samo to nasze urządzenie. Tak ono wygląda. Tutaj oczywiście mamy też jakieś dokumenty, jakieś kody aktywacyjne. Także zaraz sobie tutaj to zajrzę, bo do tego będziemy musieli pewno jakąś pobrać aplikację. I tutaj właśnie będę musiał wprowadzić pewnie swoje dane. Tutaj ten kod cały, żeby to wszystko tutaj sobie uruchomić. No ale myślę, że tego chyba tutaj nie będę Wam pokazywał, bo instrukcję każdy z Was będzie mógł sobie tutaj przejrzeć, przeczytać, jak to po prostu uruchomić i sparować z Waszym telefonem. Ten krok pominiemy, bo nas interesują już rzeczy, że tak powiem, motoryzacyjne, czyli co tym urządzeniem możemy zrobić w aucie, bo o to nam właśnie chodzi najbardziej. Dobra, to ja tutaj przez chwilkę sobie tutaj posiedzę i właśnie połączę to z moim telefonem, skonfiguruję to, żebyśmy mogli połączyć się z autem. No i przejdziemy do auta, zobaczymy w ogóle, co to jest za aplikacja, jak ona wygląda, no i co tam ciekawego w niej mamy. Tak wygląda ta aplikacja po uruchomieniu i tutaj nie wiem dlaczego, ale możemy wejść tylko do auta, że tak powiem, przez wszystkie systemy, bo inne opcje nie są dostępne. A żeby wejść przez wszystkie systemy, oczywiście musimy to kliknąć i tutaj wchodzimy przy pomocy WIN. Też taki dziwny system, ale może ja po prostu coś źle robię i no nie wiem, może jakoś tu można wejść inaczej. W każdym razie ja tutaj podawałem swój WIN, tutaj widać moje ślady, że tutaj byłem, tutaj przy wprowadzaniu WIN właśnie, o, wybieram swój WIN, klikamy OK i w tym właśnie momencie łączymy się z naszym urządzeniem i oczywiście łączymy się z naszym autem. Nie wiem, no tak to tutaj zrobiłem, nie wiem, czy to zrobiłem dobrze, w każdym razie może jest jakaś inna opcja, żeby się połączyć z samochodem, ale ja zrobiłem to tym sposobem, także tutaj właśnie pokazuję Wam, na swoim przykładzie, jak ja to zrobiłem. No i teraz oczywiście tutaj czekamy i właśnie o teraz mamy już takie powiedzmy główne menu i może pierwsze co to wybierzemy szybki start, żeby zobaczyć w sumie co to jest. Ja już akurat <laughs> wiem co to jest, bo testowałem. To jest oczywiście pełen skan powiedzmy całego samochodu, tak? Czyli program skanuje nam wszystkie nasze sterowniki w całym aucie. No i później pokaże nam, w których sterownikach mieliśmy jakie błędy. Także tutaj sobie auto teraz będzie skanowane. Pomińmy może to i już zobaczymy, jak już będzie wykonany pełen autoskan. No i tutaj już mamy pełen autoskan naszego auta. Jak widać, wszystkie sterowniki zeskanowane. Wejdźmy sobie może 0,9, bo ja tutaj akurat mam jakieś błędy od lampek. Także będzie można tutaj to zobaczyć. I teraz mamy tutaj kolejne menu, informacje o wersji. To jest właśnie dane naszego sterownika oraz jakie mamy kodowanie. 02 odczytaj błędy, czyli tu właśnie mamy nasze 4 błędy od lampek, tak jak mówiłem. Wszystko się by zgadzało z tego, co testowałem na innych interfejsach. Możemy tutaj chyba wyczyścić kody błędów. Tak, tak i brak błędów. Jeszcze sobie wejdźmy tutaj raz. Tak, wszystko nam skasowało. Kolejna opcja to jest tutaj chyba, nie wiem, to są jakieś odczyty parametrów na żywo, czy coś takiego, bo te tłumaczenie, jak sami widzieliście, jest strasznie tutaj kiepskie w tej aplikacji, ale wydaje mi się, że to będą właśnie jakieś parametry na żywo, aczkolwiek nie jestem pewien, czy to jest to, ale tak mi się wydaje. Kolejne też trochę kiepsko przetłumaczone, 20, czy to jest stop klatka, ale tutaj akurat nie możemy w to wejść. Tutaj kolejna opcja, test działania. Tutaj będziemy mieli prawdopodobnie właśnie jakieś elementy naszych sterowników, które możemy po prostu sobie przetestować na szybko w celu sprawdzenia działania. I tutaj powiedzmy wybierzemy sobie może oświetlenie uchwytu na napoje. I tutaj w momencie przyciśnięcia przycisku start na chwilę nam po prostu mruga to oświetlenie. Jeszcze raz tak, to działa. Mruga po prostu na chwilę oświetlenie, także możecie sobie tutaj jakiś element powiedzmy przetestować właśnie tym sposobem tutaj w tej aplikacji. No i kolejny element, czyli adaptacje. No i tutaj mamy całą listę i masę adaptacji. Szczerze mówiąc, to nie znam na pamięć wszystkich adaptacji każdego sterownika, ale jak sami widzicie, jest ich tutaj sporo, także myślę, że no chyba tutaj będą wszystkie możliwe adaptacje, jakie są w tym sterowniku, bo no lista, jak sami widzicie, jest dosyć spora.
Kolejne to nastawy podstawowe. No i tutaj też no nie pamiętam, nie znam na pamięć po prostu nastaw podstawowych każdego sterownika, tym bardziej tutaj 0.9, ale jak widzicie sami, mamy tutaj takie opcje do wyboru. Następna rzecz to oczywiście dostęp upoważniony do sterownika. No i tutaj na samym dole mamy kodowanie długie, czyli po prostu kodowanie. No i myślałem, że tutaj akurat może będzie możliwość kodowania bitów, bajtów, ale niestety jest powiedzmy, że lista kodowań, ale też prawdopodobnie możecie tutaj właśnie zakodować sobie wszystko dokładnie tak samo jak w bitach i bajtach. Tutaj aktywujecie lub dezaktywujecie poszczególne tutaj, nie wiem jak to nazwać, elementy czy jak, ale macie tutaj, widzicie, sporo rzeczy, które możecie zakodować, aktywować lub dezaktywować lub cokolwiek tam po prostu zmienić. Także wydaje mi się, że tutaj będzie można robić normalne kodowania. No ale cofnijmy się teraz tutaj jeszcze może do tych błędów. I tutaj jest ciekawa dosyć opcja, czyli tutaj raport, można powiedzieć, tych naszych błędów, tego naszego autoskanu. Czyli powiedzmy, jeśli robiliście dla kogoś taki autoskan, to możecie w bardzo łatwy sposób przerobić cały ten autoskan na plik DPF i możecie go komuś, powiedzmy, nie wiem, wysłać czy wydrukować, obojętnie. W każdym razie tutaj właśnie ten autoskan w tym momencie jest przerabiany na taki dokument w formacie DPF z naszym winem, tutaj z naszym skanem, z naszymi błędami. Także fajna dosyć opcja, dosyć ciekawe to jest według mnie. I tutaj oczywiście możecie sobie wygenerować PDF, no i wysłać go komuś, czy tam zrobić to po prostu nawet dla siebie. Także to jest akurat dosyć ciekawa opcja. Tutaj wrócimy sobie do menu głównego i teraz wybierzemy skanowanie systemu. I tutaj skanowanie systemu to jest pełne skanowanie i możemy wybrać przez scan, czyli szybkie skanowanie. Tutaj mamy to samo co pełne skanowanie, tylko po prostu ze sterownika CAN Gateway jest dużo, dużo szybciej. I tutaj możemy odczytać same błędy. Poprzez kliknięcie błędu możemy się połączyć ze sterownikiem. Także to jest takie też ułatwienie, dosyć ciekawe i szybkie. Kolejny tutaj podmenu wybór systemu, czyli tutaj po prostu wchodzimy manualnie w każdy nasz sterownik. Możemy sobie wejść, tam, nie wiem, zrobić kodowanie, odczytać błędy, czy zrobić jakąś adaptację. Tutaj po prostu manualnie, jak widzicie, wchodzimy to, co robiliśmy przed chwileczką. Tyle, że po prostu możemy bezpośrednio iść do jakiegoś tam naszego konkretnego sterownika. Nie musimy robić jakiegoś autoskanu, tylko idziemy bezpośrednio tam, gdzie potrzebujemy. Kolejna rzecz to cechy szczególne i tutaj, jak widzicie, mamy różnego rodzaju procedury gotowe.
Co prawda tutaj ja już sprawdzałem i niektóre akurat do tego modelu no nie pasują, nie można tutaj tych procedur wykonać, ale do jakichś starszych, powiedzmy, modeli, czy do jakichś innych modeli, to prawdopodobnie te tutaj niektóre procedury będą działały. Jak widzicie, są tutaj różne jakieś uczenie kąta skrętu, czy adaptacja akumulatora, jakieś tam amortyzatory, airbagi, czy tym podobne. Jest tutaj troszeczkę tych opcji z tego, co widzimy. Ale jeszcze tutaj może cofnijmy się, bo tutaj jak się cofniemy i wejdziemy w procedury, to tutaj mamy dużo więcej możliwości, procedury diagnostyczne i tym podobne. Z tym, że tutaj też właśnie, zobaczcie, na liście za bardzo nie ma mojego modelu, mojego rocznika akurat. Także tutaj troszeczkę też bardziej jest to kierowane chyba w starsze auta, ale tutaj macie, zobaczcie, dużo, dużo różnych procedur, adaptacji skrzyni biegów czy tym podobnych rzeczy. Jest tutaj naprawdę, zobaczcie, w czym wybierać. No ja tutaj tego za bardzo nie przetestuję, bo no nie mam jak na swoim aucie, ale jak sami widzicie, jest tutaj tego sporo i naprawdę tutaj myślę, że właściciele no nieco starszych aut na pewno tutaj znajdą dużo, dużo przydatnych rzeczy. Także wydaje mi się, że no taki programik może nie za drogi, może za dużych aż możliwości mega nie ma, ale do takich podstawowych kodowań to zdecydowanie się nadaje. No i teraz może na sam koniec takie małe, krótkie podsumowanie tego urządzenia i powiem Wam, co o tym myślę. Według mnie, porównując to oczywiście do OBD11, jest to bardziej pomysłowe urządzenie. Przede wszystkim jest tańsze, owszem, ma nieco mniej funkcji, ale dla takich mechaników domowych, którzy lubią sobie samemu wymienić jakieś oleje, tarcze czy klocki, to to będzie dużo lepsze, bo przede wszystkim będzie tańsze. Tutaj nie wymagane są jakieś plany roczne, czy tam dwuletnie, albo jakieś kredyty, żeby uruchomić sobie jakąś tam procedurę. Tylko zrobicie to po prostu tym urządzeniem w cenie zakupu. Nie pamiętam dokładnie, ile ja za to zapłaciłem, ale myślę, że chyba coś koło 150 zł. W każdym razie na pewno Wam wrzucę link w opisie filmu do tego. Jak ktoś z Was będzie chciał sobie coś takiego kupić, to będzie mógł kupić. I to urządzenie też jest na pewno bardziej uniwersalne do innych marek samochodów, bo oprócz grupy VAG to obsługuje dużo innych, różnych marek. Właśnie tam w tym linku, w opisie filmu z tym urządzeniem będziecie sobie mogli tam sprawdzić, jakie marki to obsługuje. Także ogólnie stwierdzam, że warto wypróbować takie urządzonko. Tak więc chyba już tutaj nie będę przedłużał w tym filmie. Tak jak wspomniałem, jak ktoś będzie chciał kupić, to link macie w opisie filmu. Ja Wam dziękuję oczywiście za obejrzenie, za wytrwanie do końca. Jeśli się spodobało, możecie zostawić jakąś tam, jak zawsze, łapkę w górę, napisać komentarz, no i oczywiście Subiksa zostawić. Wbijcie sobie też dzwonek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No i zapraszam też Was na grupę na Facebook i na mój Instagram. A takie urządzenie, tego typu urządzenie podobne będziemy jeszcze jedno na pewno testować, tylko że tamto będzie typowo do grupy VAG. Nie wiem, czy w następnym odcinku, czy nieco później, ale na pewno jeszcze coś podobnego przetestujemy. Także trzymajcie się, do następnego razu, cześć!